Jak zakotwiczyć się na nowej planszy gry? Nie jak tylko, wiesz, wejść jedną nogą na nową planszę gry, ale jak wejść na nową planszę gry i jak się na niej zakotwiczyć, jak się na niej rozsiąść jak bogini. Dzisiaj będzie o tym film i dzisiaj pokażę Ci jeden podstawowy błąd, który popełnia Lola 1.0 w pracy z energią, który powoduje to, że ona wchodzi na nową planszę gry, wiesz, wącha się z nową planszą gry, albo wchodzi jedną nogą na nową planszę gry, ale za chwilę z niej spada, tak? Czyli nie ma tej pojemności energetycznej, którą ma Lola 5.0, nasza bogini i nasza królowa, która pozwala jej rozsiąść się na nowej planszy gry. Poczuć, że to jest naturalne, że ta nowa plansza gry jest w ogóle dla niej naturalna, tak? Że to ona jest tymi najlepszymi planszami gry, a nie te plansze, które wypływają z braku, z niemocy, z choroby, generalnie z niemam, tak? Teraz o czym mowa? To może dotyczyć wszystkiego, wiesz co chodzi. To może dotyczyć u Loli 1.0 związku, zdrowia, formy fizycznej, biznesu, awansu w pracy, pieniędzy na koncie, tak? Ten film dotyczy wszystkich tych pól. I teraz jaki jest podstawowy błąd? Od razu wejdziemy sobie od razu do... Jedziemy od razu na grubo. Ok? Dobra, czyli jaki jest podstawowy błąd u Loli 1.0? Że ona spada z tej planszy gry. Dobra, piszemy. Lola 1.0, Lola 1.0 spada z nowej planszy gry, bo uwaga, wchodzi w energię. Teraz ciekawa jestem, czy zgadniesz. <laughs> Ciekawa jestem, czy zgadniesz, w jaką energię ona wchodzi. Tak? Czyli już wita się z gąską, wchodzi na nową planszę gry, już się wącha z nową planszą gry, ale za chwilę robi bach i spada, bo wchodzi w energię. A, zaskoczę Cię może, a może nie, kto to wie. Ekscytacji. Tada! To jest jeden z podstawowych powodów, dla których Lola 1.0 nie zakotwicza się na nowej planszy gry. Odkrywcze, nieodkrywcze, prawdziwe. A mianowicie ekscytacja. Ekscytacja, moja droga. To co to jest? Rozbijmy sobie tą energię, tą ekscytację. Zbijmy sobie tą ekscytację. Czyli NO, czyli energia ekscytacji.
Energia ekscytacji. Ekscytacji. To co to jest? Jakbyśmy sobie, wiesz, tak pobawiły się trochę w rozpracowanie, co to jest energia ekscytacji i dlaczego ta energia nie pozwala Loli 1.0 rozsiąść się na nowej planszy gry, tak jak to robi Lola 5.0. Energia ekscytacji, jeżeli ją sztucznie dokarmiamy, jeżeli sztucznie w nią wchodzimy, to jest nic innego jak nakręcanie się na rezultat. Tak? Czyli wyobraź sobie taką sytuację, że Lola 1.0 na przykład, nie wiem, długo nie była w związku jakimś i już ten nowy, fajny facet jest na horyzoncie i ona już się jara, tak? Czyli napiszmy to energia nakręcania się, energia jarania się. Tak? Ona się jara. Albo na przykład, nie wiem, biznes, bardzo długo pracowała na to, żeby biznes jej popłynął i już ci klienci zaczynają do niej przychodzić, już ten biznes zaczyna tak naturalnie płynąć i ona już zaczyna to, co robi, zaczyna się nakręcać, zaczyna się jarać i to, co jest bardzo charakterystyczne dla Loli 1.0 i to jest do wycięcia totalnie, zaczyna fantazjować, fantazjowanie. Tak? Czyli to jest ta taka tak zwana święta antytrójca, czyli nakręcanie się, jaranie, ekscytowanie się, fantazjowanie. Tak? To jest jedno i to samo, czyli to jest ta energia ekscytacji. Teraz mi powiesz, Mila, ale co ty tutaj w ogóle mówisz? Przecież ja ileś tam razy słyszałam, że trzeba, nie wiem, wizualizować, tak? Teraz, czy fantazjowanie równa się wizualizowanie? Nie. Fantazjowanie to jest energia, fantazjowanie, jaranie się, nakręcanie się to jest energia, uwaga, dziecka. Tak? To jest stan energetyczny i pozycja dziecka. I dlatego Lola 1.0 za każdym razem, jak już czuje nową planszę gry, wiesz co chodzi, i nieważne, tak jak mówię, czy to dotyczy zdrowia, tak, że czuje, że już zdrowie jej zaczyna siedzieć na przykład, a chorowała, albo biznes jej zaczyna płynąć, albo jakiś związek zaczyna fajnie siedzieć, albo w ogóle pojawia się jakiś związek, albo coś już jej zaczyna siedzieć w materii, tak, czyli już ta materia powoli, powoli jej zaczyna odbijać. Teraz najgorszą rzecz, jaką Lola 1.0 może zrobić dla siebie, a robi to niestety bardzo często, to jest to, że sama siebie sabotuje poprzez to, że wchodzi w energię ekscytacji.
Bo to, co to robi, to dalej wybija ją to z energii mam wszystko, z energii dorosłego i z pozycji bogini i z pozycji Loli 5.0 i ją zrzuca z powrotem w energię dziecka i pozycję, zobacz, nie mam, a tak bardzo chcę. Tak? Czyli każde wizualizowanie, które pod spodem wiąże się z tym, że tam jest ta energia braku, czyli tam jest ta energia nie mam, ale już czuję, że zaraz i zaraz i chcę, i chcę, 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 tak bardzo chcę, tak? Tak bardzo pragnę. To jest takie dziecięce pożądanie i to jest takie w ogóle dziecięce, ale to wszystko wypływa z energii braku i to wszystko energetycznie umacnia cię po prostu w braku. To cię umacnia w braku, tak? To jest dla mnie ten etap gry i ten etap pracy ze sobą, ze swoją świadomością był ultra ważny. Myślę, że ten film, który dzisiaj Ci pokazuję, który Ci dzisiaj nagrywam, to jest jeden z najważniejszych filmów na moim kanale. Bo to jest ultra ważne, bo wiem, jak nasz umysł bardzo szybko chce się nakręcać, bardzo szybko chce się ekscytować i bardzo szybko chce, wiesz o co chodzi, wskoczyć już na nową planszę gry, ale nie zrobimy tego z energii ekscytacji. Nie zrobimy tego ze sztucznie nakręcanej się energii ekscytacji, bo tak jak powiedziałam, to jest energia, pozycja dziecka małego, to jest energia chcę, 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 nie mam, wiesz o co chodzi? Bardzo chcę, już tak bardzo chcę, oh my god, tyle już na to czekałam, już tak bardzo chcę, pragnę tego. A to jest energia nie mam, to jest energia braku i to jest energia, jakbyśmy sobie zobaczyły na Hawkinsa, to była energia 125, równa się pożądanie. I teraz zobacz, ekscytacja. Jak z takiej energii niskiej, 125, my chcemy wejść i zakotwiczyć się, wiesz o co chodzi, nie tylko wejść, tylko wejść się zakotwiczyć na najlepszych możliwych planszach gry. <laughs> To jest abstrakcja. To jest w ogóle, wiesz, gdzie tu jest nawet do 200, tak? To nawet nie ma jeszcze 200, a to jest po prostu, to jest 125. I teraz te 125 to jest prawie jak 100, czyli to jest prawie jak lęk, wiesz o co chodzi? I dlatego też potrzebujesz to złapać w ciele. Jak te 125 czujesz w ciele, bo ekscytację zawsze czujesz w ciele. To jest ten właśnie rodzaj takiego sztucznego haju dopaminowego, takiego sztucznego nakręcania się, takiego sztucznego oh, już zaraz coś się wydarzy, już zaraz moje życie się odmieni, już zaraz bla, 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 tak?
To takie dziecięce, nawet to słychać w głosie, wiesz co chodzi, że jak my mówimy, to ten głos się tak po prostu unosi. To jest takie jakby takie dziecko zaczynało opowiadać o czymś, tak? I tak się ekscytować. To jest takie fantazjowanie. To, co jest ważne, żeby to po prostu złapać, to jest to, że moja droga, że skala 125 jest bardzo blisko energetycznie do lęku, tak? Więc to w ciele, ta energia ekscytacji tego oh my god, już zaraz to złapię, już zaraz tam będę, już zaraz zmienię planszę gry, już zaraz to będzie moje, tak? Już zaraz XYZ, nie? Coś tam się wydarzy w tej materii i tak dalej. Wibruje praktycznie jak lęk, czyli w ciele, to co jest ważne, żeby to złapać, jak będziesz sobie obserwować ekscytację, to obserwuj sobie, że w ciele czujesz praktycznie lęk. I dlatego ta energia, i dlatego ta wibracja jest tak tricky, i dlatego ta wibracja jest taka no tricky, bo ona wibruje jak lęk i w ciele ją naprawdę czuć jak lęk, jak się przyjrzysz, ale ona podszywa się, po prostu to jest wilk w owczej skórze. Napiszmy to, że to jest wilk w owczej skórze. Dlatego, że to podszywa się pod bardzo wysoki stan wibracyjny. Ta wibracja ekscytacji, ta sztucznie dokarmiana wibracja ekscytacji to jest tylko 125, to jest tylko energia pożądania, to jest tylko fantazjowanie, to jest tylko te bardzo, bardzo, bardzo już chcę tam być, o już czuję, że zaraz tam będę, wiesz o co chodzi? I to jest bardzo niska wibracja. A podszywa się pod co? Podszywa się pod wow, podszywa się pod najlepsze plansze gry, podszywa się pod energię mam wszystko. Ale to jest zupełnie inna wibracja. <laughs> To jest zupełnie inna energia. I Lola 5.0 o tym wie. I Lola 5.0 o tym wie. I dlatego Lola 5.0, jak słyszy gdzieś tam na internecie filmiki i teksty typu, napiszmy to, podążaj za ekscytacją, podążaj za ekscytacją. Jak Lola 5.0 słyszy teksty typu podążaj za ekscytacją i wie, że te teksty siedzą Loli 1.0 najmocniej, dlatego że Lola 1.0 jest jeszcze uzależniona od, ma dużo jeszcze ciała bolesnego, jest uzależniona jeszcze od nisko wibrujących stanów emocjonalnych, tak? Lęki, wiesz co chodzi, złości, poczucie winy, wstydu, apatii i tak dalej. I dlatego Loli 1.0 ten tekst podążaj za ekscytacją Lola 1.0 zrozumie to jako podążaj za sztucznymi wyrzutami dopaminy, tak? I podążaj za pożądaniem, tak? Czyli za tą energią pożądania, czyli tą energią dziecka, czyli tą energią fantazjowania, czyli tą energią chcę, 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 tak? To Lola 1.0 złapie to, że podążaj za ekscytacją, to jest właśnie ta energia. Lola 1.0 nie będzie wiedziała, że ta ekscytacja, która płynie z wyższych poziomów świadomości, to jest, jakby Ci to wytłumaczyć, jakby to w ogóle dobrze wytłumaczyć, to jest takie delikatne ciepełko. Takie delikatne tak. Takie delikatne okej, to jest właśnie to. <laughs> To jest delikatne. Ekscytacja z wyższych poziomów świadomości jest delikatna, jest cicha, przepływa przez Ciebie tylko przez, tak jak powiedziałam, tak jak każda emocja, na której się nie zawieszamy, tylko przez sekundy. I tak samo ekscytacja. I to jest ekscytacja. I Lola 5.0 wie, że to jest takie ciche tak. I to jest prawdziwa ekscytacja. To jest takie ciche tak. A u Loli 1.0 ekscytacja to co to jest? To jest nakręcanie się, to jest jaranie się, to jest fantazjowanie, to jest energia dziecka, to jest energia właśnie na tej granicy lęku i pożądania, czyli 100, 125 to jest ta energia. I to jest ta energia i to jest ta wibracja. Nie mam, nie mam, nie mam, ale tak bardzo chcę, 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 chcę. To jest ta energia. Ale łapiesz, nie? Że ta rada, podążaj za ekscytacją, to jest najgorsza możliwa rada, absolutnie najgorsza, która nie pozwala Loli 1.0 wejść na i zakotwiczyć się na nowej planszy gry. Nie pozwala. Dlaczego? Bo Lola 1.0 będzie miała i złapie to, dlaczego złapie to? Podążaj za ekscytacją? Bo jest uzależniona od nisko wibrujących stanów emocjonalnych, czyli jest uzależniona od tych stanów poniżej 200, czyli ta wibracja 100-125 to jest mega niski stan emocjonalny i Lola 5.0 o tym wie, dlatego że zawsze po tej sztucznej ekscytacji, czyli tym haju, czyli tej dopamince, czyli tej fantazji, czyli tym wizualizowaniu z braku i tak dalej, zawsze potem jest co? Dół. Dół, zawsze. I to, jeśli tak jest, to znaczy, że to jest ultra nisko wibrujące. Tak? Obecność nigdy Cię nie będzie prowadzić przez coś takiego.
Nie. Obecność zawsze będzie Ci mówiła, hej, przestań dokarmiać. Przestań sztucznie się zawieszać, przestań sztucznie dokarmiać ciało bolesne. To nie jest ta ekscytacja, tak? To nie jest ta wibracja, moja droga. I to hasło podążaj za ekscytacją, które Lola 1.0 właśnie rozumuje poprzez ten stan tego fantazjowania, tego haju, tego oh my god, już zaraz coś się wydarzy, wiesz co chodzi, już zaraz to mam i tak dalej. I właśnie tej energii dziecka. Na maksa zatrzymuje ją na tej samej planszy gry, dlatego że nie pozwala jej się rozwinąć. Wiesz, o co chodzi? W momencie, kiedy Lola 1.0 już wchodzi na jakiś poziom biznesu, już wchodzi na jakiś poziom formy, już wchodzi na jakiś poziom związku i tak dalej, to to, co się wydarza, to zaczyna się wydarzać najpiękniejszy etap właśnie, czyli zaczyna się rozgaszczać na nowej planszy gry, czyli wchodzi etap normalizowania planszy gry, tak? I teraz ten etap to jest najważniejszy etap, żeby po prostu, wiesz, wejść na nową planszę gry i się na niej rozgościć. Czyli trzeba z niej zrobić coś oczywistego. Wiesz, o co chodzi? Tak jak oddychasz. Nie robisz z tego wielkiego wow, to normalne to jest dla ciebie, że oddychasz, tak? I tak samo Lola 5.0 wie, że żeby się zakotwiczyć w pełni i rozsiąść jak bogini na nowej, zajebistej planszy gry, ona musi ją znormalizować. <laughs> To dla niej nie może być wow, to dla niej nie może być high, to dla niej nie może być nakręcanie się, to dla niej nie może być ekscytowanie się, bo ona wie, że wtedy wraca do Loli 1.0 i ona wie, że wtedy to, co robi, to wyrzuca materię na piedestał i mówi, ja taka malutka, ty materiał taka, taka duża, tak? Dlaczego materiał taka duża? Bo ja się tobą ekscytuję. Czyli ja się ekscytuję tym nowym związkiem, tym biznesem, tymi klientami, tym zdrowiem, tym ciałem, whatever. Tak? I to, co robię wtedy w tym momencie, gdy wchodzę w ten ultra niski, tak jak powiedziałam, sztucznie dokarmianą ekscytację, bach, materia mi wywala na piedestał. Wyrzucam materię na piedestał, tak? Czyli coś, co wibruje, nie wiem, w granicach 200, ja wyrzucam ponad siebie, tak? Czyli ja mogę wibrować 1000, ale ja będę się bawić w grę, że materia 200, tak? To jest coś, wiesz, za czym ja mam się uganiać w ogóle, tak? Czyli Lola 1.0 zrobi sobie Taką fajną zabawę, nie? I zrobi sobie z materii, która jest poniżej 200, wiesz o co chodzi, to jest, no, jest jaki jest. Ona sobie zrobi z tego Boga. Widzisz? Wyrzuci ją na piedestał. Na piedestał. I teraz w momencie, kiedy ona wyrzuci to na piedestał, od razu wchodzi w energię dziecka, od razu wchodzi w energię nie mam, od razu wchodzi w energię to jest dla mnie za duże. Nie jestem w stanie tego utrzymać. Zobacz. Tak? I dlatego Lola 1.0 często wraca na starą planszę gry, bo trudno jest jej utrzymać nową planszę gry. Dlaczego? Bo ją wywaliła na piedestał. Bo zrobiła z niej Boga, bo zrobiła z niej ławiła, bo zrobiła z niej nie wiadomo co. Lola 5.0? Co robi Lola 5.0? Gdy już czuje, że wchodzi na nową planszę gry. Gdy już czuje, że jeszcze więcej, wiesz, zaczyna się jej poszerzać, jeszcze więcej obfitości, jeszcze więcej klientów, jeszcze więcej, nie wiem, zajebistych projektów, jeszcze bardziej pełniejszy związek, nie wiem, jeszcze lepsza forma, jeszcze lepsze zdrowie. Co Lola 5.0? Co ona 5.0 robi? Lola 5.0 normalizuje nową planszę gry. I to jest jej priorytet. Lola 5.0 wie, jak te emocje ekscytacji, jak te emocje nakręcania się, jak one są, wiesz, pociągające, ale ona tam nie pójdzie. Ona tam nie pójdzie, dlatego że dla niej ćpanie ciała bolesnego i ćpanie nisko wibrujących emocji daje jej tymczasowe poczucie tej fałszywej tożsamości, no bo wiesz, schodzisz energetycznie do wibracji 125, więc masz to poczucie gęstości, więc masz to poczucie fałszywego ja, więc masz poczucie tego, że udało mi się, nie? Albo zaraz już mi się uda, albo już czuję to nosem, już mi się zaraz uda i tak dalej. I już zaczynasz to cię zaczyna ciągnąć. Dlaczego? Bo ci daje to iluzoryczne poczucie gęstości i to iluzoryczne poczucie, że this is real, nie? Że ta gra jest iluzją. Dlatego zresztą te nisko wibrujące energie tak nas ciągną, bo po prostu dają nam tą iluzję gęstości. Lola 5.0 tam nie pójdzie. Czyli Lola 5.0 nie zawiesi się na nakręcaniu się Jaraniu się, ekscytowaniu się, tak? A ona nie pójdzie w ten stan emocjonalny. Ona to znormalizuje, czyli wchodzi na nową planszę gry i jest norma, standard. To jest jak oddychanie. Okej, nie wiem. Lola 1.0 ma na horyzoncie jakąś nową inwestycję, jakiś dom na przykład, tak? Będzie, nie wiem, wizualizować na przykład, tak? Wszystko oczywiście z braku, więc będzie tylko zawieszać się na braku, będzie wyrzucać dopaminę, więc będzie się rozregulowywać, będzie miała rozregulowany układ nerwowy, za chwilę będzie spadać w dół i tak w kółko, ale to, co zrobi, to zrobi z materii i z domu Boga, tak? Czyli już czuję, że ten dom zaraz będzie, już czuję w materii, że on siądzie, już czuję, że już wiesz, już mnie prawie na niego stać i tak dalej, albo już coś tam, tak? I nawet jak wejdzie na chwilę do tego domu i tutaj, na chwilę się tutaj zakotwiczy, to za chwilę to, co się dzieje, będzie chciała z powrotem wracać na niższe plansze gry, będzie chciała z powrotem wracać na nisko wibrujące energię. Tak? Bo to one ją ciągną. I będzie chciała wracać do tego. Czyli ekscytacja high, dół. Czyli Lola 1.0 jeszcze nie przyzna się przed sobą, że ona ćpa ekscytację po to, żeby ćpać dół. Po to, żeby ćpać. Nie wyszło mi. Tak? I dlatego bardzo często po prostu, nie wiem, wejdzie sobie nawet na ten nowy dom, ale za chwilę coś nie wyjdzie z kredytem, nie wiem, kredyty wzrosną, wiesz o co chodzi, na przykład 100%, nie będzie jej stać na ten nowy dom, bach, dół, nie? Nie ma kredytu, znaczy nie ma domu, muszę sprzedać dom na przykład, tak? Dlaczego? Bo jak jest uzależniona od tego, to będzie też uzależniona od tego. Okej? Dlatego Lola 5.0 o tym wie i Lola 5.0 wie, że za każdym razem jak wchodzi w ekscytację, to ona, wiesz, to już za chwilę jej odbije dół, więc ona tam nie pójdzie, bo wie, że tak się nie manifestuje, że to nie jest ten poziom manifestacji, ona się już tu nie bawi. A po drugie, ona normalizuje coś jako coś oczywistego. I wtedy nie robi to na niej wrażenia. Wiesz, o co chodzi? To jest dla niej normalne. To jest dla niej oczywiste. To jest dla niej naturalny stan. Tak jak oddychanie jest dla ciebie naturalnym stanem, tak dla Loli 5.0 są naturalne wszystkie najlepsze plansze gry. To jest naturalne. To jest normalne. I wtedy z tego stanu jesteś zakotwiczona na tym stanie.
Rozsiadasz się na tej planszy gry, bo po prostu wiesz, że to jest Twoja plansza gry, że to jest Twoja naturalna plansza gry, tak? Ale żeby tam wejść, nie można popełniać tego błędu z tą ekscytacją. I tak jak mówię, to jest jedna z najtrudniejszych w moim odczuciu energii do... Chociaż nie, dobra, nie będę mówić, że jedna z najtrudniejszych, bo zawsze jak mówię, że kuźwa jedna z najtrudniejszych, to od razu słyszę gonga, że to jest nisko wibrujące. <laughs> Tak? Nie ma, nie ma, wszystko jest lekkie i proste, ale to jest o <clears throat> tyle tricky energia, ta ekscytacja, że tak jak mówię, podszywa się, to jest wilk w owczej skórze, podszywa się pod wysoko wibrującą wibrację, ale jest nisko wibrującą, tak? Dobra, moja droga, www.emilaglowacka.pl i tutaj masz sesję ze mną 1 na 1. A jak weźmiesz ukośnik, grupa, i jeszcze jeden ukośnik, to tutaj jest masterka swojej energii. No i teraz co robimy na masterce? Na masterce wychodzimy z Loli 1.0 i zakotwiczamy się na Loli 5.0. Całuję Cię. Pa!